Kawy zbożowe, kiśle, wypieki i budynie to już ponad 200 lat, odkąd Włocławek związany jest z produkcją spożywczą. Firma Bakalan przekazała wczoraj Muzeum Ziemi Kujawskiej i Dobrzyńskiej medale pamiątkowe, firmowe tłoki pieczętne oraz opakowania dawnych wyrobów fabryki Bohma i Delecty.
W 1816 roku zaczęła się historia przemysłowego Włocławka właśnie od tworzenia fabryki cykorii przez rodzinę, która potem miała niesamowity wkład w rozwój miasta i regionu, a także Polski.
Te pamiątki to wyjątkowy prezent na jubileusz muzeum.
Równo 110 lat temu nastąpiło otwarcie Muzeum Kujawskiego we Włocławku, więc obchodzimy okrągłą rocznicę naszego powstania.
Tradycja włocławskiej fabryki cykorii na stałe związana jest z miastem i nie tylko. Kawa z Włocławka trafiała do filiżanek w całej Polsce.
Pierwszy medal Ministerstwa Rolnictwa.
Miała przy tym całkiem niezłą reklamę.
Każdy dom pije co dzień kawę Bohm. Hasło, które jeszcze stare pokolenie, to starsze, pamiętające czasy przedwojenne albo krótko powojenne, doskonale pamięta.
Pamiątki przekazane do włocławskiego muzeum trafią na wystawę stałą po opisaniu i zabezpieczeniu przez muzealników.
Chyba najbardziej takim okazałym przedmiotem jest płat sztandaru fabryki Bohma. My z tej strony widzimy awers, na którym widnieje, no powiedzmy, logo zakładu, wyraźnie identyfikujące, o jakiej fabryce mówimy, bo mamy właśnie te laski z cykorią, z kawą Bohma na tarczy, poniżej opakowanie również z napisem Bohm, no i oczywiście haftowane w narożniku we Włocławku, tak, czyli fabryka cykorii Ferdynanda Bohma we Włocławku i data produkcji, czy wykonania tego sztandaru rok 1939. I gdybyśmy przeszli na drugą stronę, na awersie znajduje się wizerunek Matki Boskiej Częstochowskiej. A więc takie połączenie z jednej strony przemysłu i informacja o tym, jakie znaczenie miała fabryka, z drugiej strony przywiązanie do takich tradycyjnych chrześcijańskich wartości, które we Włocławku przed wojną były bardzo silne.
Sztandar to była rzeczywiście pamiątka, która, można powiedzieć, cudem się uratowała w okresie okupacji niemieckiej, która była niesamowicie ciężka dla tych obszarów.
Ukryty przez pracowników podczas okupacji sztandar prezentuje się okazale, ale uwagę przyciągają także opakowania kawy, których dziś nie spotkamy już w sklepach.
Jest charakterystyczne dla wyrobów fabryki Bohma, jednocześnie jeszcze dla czasów przedwojennych. Co prawda te przedmioty, które tu Państwo widzą, te opakowania kawy pochodzą z roku 1947, ale gdybym miał tutaj obok przedwojenne opakowanie, ono by się specjalnie nie różniło. W ten sposób po prostu te produkty były pakowane.
Tej części włocławskiej historii będziecie mogli niemal dotknąć niebawem.